Siemka, witam Was bardzo serdecznie i niedawno dostaliśmy informację, jak będzie działała licytacja, która startuje już jutro w World of Tanks. Mianowicie będzie dostępny w grze taka specjalna zakładka będzie z młotkiem oraz ma być po prostu w prawym dolnym rogu naszego garażu jakieś okienko. I każdego dnia o dziesiątej ma pojawić się nowa oferta. No i oczywiście będziemy mogli zobaczyć, ile jest dostępnych przedmiotów, a także ich ceny wywoławcze. I normalnie będzie to działało, będziemy po prostu obstawiać, ile chcemy dać i będziemy mogli zobaczyć konkurencyjną ofertę. Jednakże będzie ona, ta licytacja będzie otwarta tylko w przypadku, kiedy pojazd jest sprzedawany za wolne doświadczenie. Nie mamy tutaj informacji, że jeżeli przedmioty będą za golda, to będziemy widzieć konkurencyjne oferty, ale jak podaje tutaj Wargaming, jeden przedmiot będzie dostępny za wolne P D, czyli jeżeli przykładowo będą dwie dyszki, to wiadomo, że jedna już będzie za golda sprzedawana. I zobaczymy konkurencyjną ofertę tylko wtedy, kiedy liczba ofert będzie większa od liczby przedmiotów, więc przykładowo oni wystawią pięć tysięcy czołgów, ofert będzie cztery tysiące, to nie zobaczymy, jaka jest ta konkurencyjna. No ale jeżeli jest przykładowo pięć tysięcy przedmiotów, siedem tysięcy ofert, to już zobaczymy. Także jeszcze może dodam, że oferty ze środka listy, czyli tam mm, przykładowo jest sześć tysięcy obstawień, no to te trzy tysięczne będziemy widzieć, ile wynosi. I ostatnią ofertę możemy złożyć dziesięć minut przed końcem aukcji, czyli do piątej pięćdziesiąt. No i oczywiście, jeżeli postawimy jakąś sumę, zostanie ona odebrana z naszego konta. Kiedy wygramy aukcję, to dostajemy czołg, jeżeli nie, to wszystko nam zostanie zwrócone. No i jeżeli przykładowo em, ktoś będzie miał tyle, taką samą wartość e, obstawioną, no to wtedy ten, kto obstawił ją wcześniej, wygrywa.
No i tutaj to by było właściwie na tyle. Także naprawdę to była taka niespodzianka. Nie spodziewałem się osobiście, że to będzie tylko jeden czołg za P T. Myślałem, że będzie troszkę więcej. E, także tutaj wiele osób mówiło, że dyszki będą, e, za wolne doświadczenie. No jest to nieprawda. No chyba że będzie tylko jedna dyszka, na co się nie zanosi. Ogólnie teraz, e, można powiedzieć, że właściwie wyciekła już ta lista. E, ma być obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem wersja piąta, czyli taki, e, dzik połączony z T dziesięć. Dodatkowo Type pięćdziesiąt dziewięć Gold, em, em, sto trzynaście Beijing Opera i to są takie trzy oferty, które już są praktycznie w stu procentach potwierdzone. E, dodatkowo jeszcze ma być taki amerykański met ósmego poziomu A M B T, o ile się nie mylę. Em, no i o, ta piąta oferta nie jest jeszcze do końca znana. Em, być może będzie to W Z sto jedenaście, em, Quilin. No tak go nazywam, po prostu wiem, że tak się raczej nie wymawia, ale tak jest najłatwiej. Także ten W Z, em, no ale wiadomo, może być coś innego. Także to by było, myślę, na tyle w dzisiejszym odcinku. Em, no i myślę, że widzimy się jutro. E, spróbuję nagrać film, jak tylko, e, będę w domu. Także do zobaczenia do jutra. Narka. Cześć.